Hej, siemano wszystkim, z tej strony Roen, zapraszam was do kolejnego odcinka z misji pobocznych The Saboteur. W tym odcinku się troszeczkę pościgamy.
You look familiar, son. Have I seen you somewhere before?
Me? No. Must have been some other bloke.
You look just like that Irishman. The one I saw drive in the Grand Prix. Oh, that boy had talent. Maybe enough to take home the cup?
I would have taken that damn cup if that cheating bastard hadn't shot me fucking tire out. If that were me. But it wasn't.
No, no, of course not, son. That Dierker, ach, he is a spineless Nazi worm just the same. A scum like him give my country a bad name.
Amen. So I hear you're organizing a race in the city.
Pull your car up to the line, son. If you finish the race in time, you can meet up and race with my friends in the countryside, yeah?
Ja. Dobra. Dobra, aha, czyli czas już się mierzy. Dobra, minuta 45, żebym nie uwalił, bo drugi raz mi się tego jechać nie będzie chciało pewnie. Nie wiem, żeby nie spierdzielił żadnego. O właśnie, dobra, pierdzielę to. Idziemy tędy. O, Niemca przejechałem. Ale nie jest źle. Tak, i będzie fajnie. Trzeba będzie tak. O no, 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 no. Dobra. Czyli będzie ciekawie ogólnie. Ucieczka z pościgiem. Fajnie będzie, bardzo fajnie. Dobra, tego wyprzedzamy. Który jestem? Który jestem? Tak, wyprzedziliśmy prawie wszystkich. Cyk. Źle. Żeby teraz tylko nie uwalić. Ty mi tu drogi nie zajeżdżaj, misiek. Mapa, patrz na mapę, patrz na mapę, spoglądaj chociaż czasem na nią. Teraz tu i tu, pyk, cyk, tędy, teraz w prawo. A będę się gapił cały czas na mapę, to nie przejadę tego w czasie odpowiednim. Pyk. Sorki, nie chciałem. Ale tak naprawdę. Pyk! Żeby nie uwalić, zostało mi 20 sekund tylko. Oho, jeszcze tu czołgi będą zaraz strzelać, będzie fajnie. Shit. O, chyba nie zdążę, bo zostało 15 sekund. O, cicho, jest szansa, jest szansa, jej, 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 yeah! Ciężka noga, bonus odblokowany, yeah. Czyli co? Srebrny szpon w garażu. Dobra, niech jest ten srebrny szpon.
Nie było tak źle. Także myślę... Tak, że pojedziemy na wyścig kolejny. Także cyk. Gdzie jest ten wyścig? Okej. To w sumie ja tam pierdzielę, nic nie zaznaczam. Jedziemy tędy. O, sobie pojedziemy przez lasek, tak. O, drzewo! Tak, drzewo zaliczone, możemy jechać dalej. Pek, pek, pek. Oj, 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 ale tu fura skacze po tych wertepach. Cyk, cyk, cyk. Drzewa, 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 drzewa. Fura po prostu idealnie się nadaje, tak, na jazdę w takim terenie. Dobra, cyk, pyk, dobra. Oho, już po części poznałem trasę. O, jaki fajny samochodzik tu stoi. Tamtego gówna nie będę brał. O!
We don't much like foreigners around here.
That's all right. I don't like slack-jawed sheep fuckers.
Come again?
I'm not out here to socialize. I came to race.
You talk bold enough, but can you drive?
Only one way to find out.
We will see. Pull your car up to the start line when you are ready to race.
No dobra, dobra, będę gotów, będę. Chcę to? Nie chcę tego. Dawaj Aurorę, tam Aurora najlepsza. Pyk, jedziemy. Trochę obita, ale to nic. Tak sobie damy radę. Czemu ja mam startować z ostatniej pozycji? Co on tak dziwnie podjeżdża, ty? A, że się ustawić czy coś, tak? Dawaj, dawaj. Pyk, 10. jestem, 9. O, no, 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 no. Szósty, nieźle. Piąty. Dobrze, dobrze. Trzeci. Drugi. Yeah! Pierwszy! Teraz tylko nie spieprzyć i dojechać do końca na pierwszym miejscu. You! Fuck, yeah. Jest git, jest git, jest git. Holy shit, którędy to teraz? A dobra, to pojedziemy tędy. Dobrze jadę? Dobrze jadę. Yo, wow, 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 wow. Naprawdę jakiś wiejski tor, kurde. Jakieś te, coś ten. Wow! Rowan, nie daj dupy. Bo tu jakiegoś jumpa chyba trzeba będzie zrobić za chwilę. Tak. Hamuluj! Pyk. No. O! Mogłem jednego przodem puścić, to by przetarł tor sobie. Czy nie?
Patrz, nie ganiają. Ale oni mnie doganiają. Ej, nie może tak być. Wypadź ludzie z drogi, kurde, bo przejadę kogoś. A, sorry, już kogoś przejechałem, dobra. Zapomniałem. Długie to okrążenie jak cholera. Hamuluj. Nie tak ostro. Te fajne bryki się później podblokowują. Że warto coś tam wygrać. Ojej. O, zajebiście. <laughs> To nie było wcale takie głupie, jakby mogło się wydawać. Dobra, następny załatwiony. A myślałem, że jeszcze większego wałka odwalę. Yeah! Cyk, jedziemy dalej, dobra. Udało mi się dwóch wyeliminować. To tak przypadkowo jednego, a drugiego już tak prawie przypadkowo. Ale emocjonujący ten wyścig. Mam nadzieję, że teraz już mnie nikt nie dogoni. Yeah, yeah, yeah. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, nie przestawaj. Jump, cyk. Najlepsze są te iskry, które idą z podwozia, jak się ociera o piach. Bardzo realistyczne. A zapomniałem nasłuchiwać, czy jest pisk opon na zakrętach? Też na piachu? A nie ma. Postarali się chłopaki. Wiem, że w jakiejś jednej właśnie takiej sandboxówce był pisk opon na zakrętach, nawet jak się na piachu jechało. Ten motyw był bardzo często spotykany w... Nie wiem, czy w rosyjskich, ale na pewno w radzieckich filmach akcji. Gdzie się ganiali tymi wszystkimi swoimi pojazdami po ulicach Moskwy i po bezdrożach. Jak po bezdrożach jechali, jak zsunęli, to aż normalnie opony piszczały na zakrętach. Bardzo realistyczne to było. Okej. Teraz już chyba nikt nie jest w stanie nam zagrozić. Oby nie. Zobaczmy. O, kto... Oj, <gasps> oj, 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 tam ktoś nas dogania. Oj, nieładnie, nieładnie. Zaraz trzeba będzie się kogoś pozbyć chyba. Żeby tu od razu zjechać. O tak, dobra. Jestem ciekaw, czy tam ci wrócili na tor, czy... Bo tutaj nie widać żadnej bryki, żeby ich wyciągali. Jump. Yeah! Cyk. Jeszcze kilka zakrętów i jesteśmy na mecie. Pyk. Pięknie. Bajeczka. Bajeczka. To co, jedziemy od razu po następny wyścig.
Demon prędkości. Co dało? Drake Custom. Skyline. Okej. I następny wyścig jest gdzie? Gdzie jest następny wyścig? Kurna, nie widzę. O, żeż ty w mordę kopany, aż taki kawał mam zapierdzielać? Gdzie to tu aż? O matko. No dobra. Daleko to? O mein Gott. No cóż. Jedziemy, co? Co? Będziemy się tam obijać. Mein goodness. O, tu chłopaki mają swoje stanowisko. Burgundia. No, trzeba mapę Burgundii sobie załatwić. I troszeczkę tutaj pojeździć sobie, poplądrować. Tu jest trochę ciekawych miejsc do zniszczenia. Że nie powinno być tak źle. O, o, już myślałem, że drzewo kolejne zaliczę. Oho, przepuszczą mnie. No ja mam papiery, nie mam, ja mam, tylko nie wiem, czym dobre. No chodź. Chodź po te papiery. Okej, dziękuję. Miłego dnia, panowie. Jedziemy dalej. Troszeczkę sobie pojeździliśmy, tak, przez miasto teraz. Cyk, tędy. Dobrze, przepraszam za te małe ścięcie, ale miałem mały hałas obok pokoju, także nie chciałem, żeby to było słychać na nagraniu, bo to niezbyt apetycznie by brzmiało. Także powracamy po krótkiej pauzie. Jedziemy do następnego punktu zbiórki. Śmigamy na kolejny wyścig. To już będzie chyba ostatni. Tak mi się coś dało. Oj, hamuj, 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 hamuj. No dawaj, chodź po te papiery, chodź. Dawaj, dawaj. Dobra, dzięki. Nara, chłopaki. Idziemy dalej. Teren jest dosyć spory do zwiedzenia w całej grze. Także myślę, że jeszcze trochę zajęcia będę miał, zanim już powiedzmy już po nagraniu tych pobocznych misji, ponieważ nie wiem, nie sądzę, żebym to nagrywał, ale jak już mi się uda, to może mi się uda już w późniejszym czasie już zrobić 100%, czyli wszystkie znajdźki i tak dalej, bo mam taką chęć, żeby tego w końcu dokonać, bo jak pierwszy raz przechodziłem grę, to zrobiłem tylko główny wątek, wątki poboczne i poza tym nic więcej. Tam tylko troszeczkę pokontrabandziłem sobie, porozwalałem te różne punkty, miejsca, ale to tylko po to, żeby dorobić sobie trochę kontrabandy na niektóre ulepszenia i tak dalej. Ale myślę, że teraz sobie zaszaleję i sobie machnę nawet 100%. No to po jakimś wiejskim torze chyba będziemy się ścigać, coś tak mi się zdaje. Na prowincji. Wow, czołg. O, tu jakaś bryka fajna. Cicho, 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 cicho. O. Aha, bo to z nim pogadać, dobra. Moja fura jest trochę obita. Co to jest? Altair. Może i Altaira sobie wezmę? Nie wiem. Gadaj z nim.
Ah, the Irishman. I watched you race in Saarbrücken last year.
No, Irishman.
You are very good. You almost beat Kurt Dierker.
I did beat that bastard, and I could do it again.
<laughs> I like your spirit, Irishman. Of course, this isn't some swanky Grand Prix racetrack. This is a country race, a dirt race for dirty drivers.
No, mówię.
Sounds like just my cup of tea.
A?
I'm glad to hear it. We race for contraband here. Pull your car up to the start line. We're ready to get started.
No pewnie. Płonące siodła. O. Zalatuje jakimś westernem. Płonące siodła. Nieźle, nieźle. Dobra. O, same ciekawe bryki. O, a tamten to co w tym woziku? Jakiś sędzia czy co? Dirty Race, tak? Ogólnie jak poprzedni raz grałem, to jak przechodziłem te wyścigi, to ten teges. To każdy następny wyścig przechodziłem nowo zdobytą furą, ale myślę, że to nie jest jakaś konieczność specjalnie, ponieważ Aurorą też dobrze idzie. Nawet jakoś specjalnie hamulców nie muszę używać. Mamy już drugie okrążenie, tych okrążeń będzie 5 w sumie. Także jakoś dużo, dużo czasu nie mamy na zwycięstwo w tym wsiowym dirty wyścigu. Myślę, że w miarę to nam pójdzie. Nam. Co ja mam z tym nam, z tą liczbą mnogą? Mi pójdzie, Jezus Maryjo Bosko, pojedynczy Boże Wszechmogący. Dobra. Tak pewnie o tym zapomnę. Ale jedziemy dalej. Jedziemy dalej. No. Dobra. Myślę, że wyścig nie będzie jakoś specjalnie trudny. Nie jest chyba nawet.
Szału nie ma. Jak to wsiowe głupki mówią. Dobra, to przyhamujemy. No i co? No i lecimy czwarte okrążenie. Lecimy, jedziemy, nie lecimy. Jesus. Czwarte okrążenie. I zaraz będzie piąte i zaraz będzie zwycięstwo, chyba że Roen odwali jakiegoś wałka po drodze. Gdzieś tam się wywalę czy coś. Miejmy nadzieję, że nie, bo po tym będzie fajna fura odblokowana. Taka naprawdę fajna, fajna. O, i jedziemy ostatnie okrążenie. Dobra. Myślę, że to już będzie lajcik. Jakby tych okrążeń było z 15, to podejrzewam, żebym dubla strzelił. O, bo oni tak już im dosyć odchodzę. O, może jakoś specjalne szału jako kierowcy nie robią. Oj co? Oj co? Siowe głupki. Uuu. No. Numer 2 na wsi. Srebrny szpon MK2. Yeah. Zajebiście. Tak tego się spodziewałem. Także co, wyścigi mamy załatwione. Brykę sobie troszkę popsułem. Także jakby się teraz stąd wydostać. I pojedziemy sobie obejrzeć samochodziki. Gdzie to najbliżej? Najbliżej gdzie? Może pojedźmy już tam, gdzie będą misje do wykonania, czyli na przykład tutaj. O właśnie, do Hawru. Pojedźmy sobie do Hawru. Pek, dobra. No to jedziemy do Hawru. Mam nadzieję, że mi się fura nie rozwali po drodze. Znaczy ona sama się nie rozwali, tylko ja ją pewnie gdzieś tam rozwalę. Rozbiję. O, maska odleciała. Jak świetnie, jak fajnie. Kurde, to zawsze musi być jakiś taki dziwny, wąski przejazd. Dobra. Na razie się jeszcze nie pali. Na razie się tylko dymi. Pewnie coś tam się stało. Ale nic strasznego. O, pewnie jakiś ciężki sprzęt. Dobra. No ogólnie, żeby odblokować jeszcze jeden bonus, taki fajny, związany z wybuchami, z podkładaniem ładunków, to właśnie muszę takie trzy duże czołgi w sumie rozwalić. Jeden mam rozwalony, także ostałby mi się tylko jeszcze jeden. Łup! Pa, pa, pojechałem w koło. Jesus. Tam jakieś hałasy się tam dzieją u mnie.
Dobra. Cyk, tędy. Buch. Dobra, jeszcze kawałek. Pojedziemy, trzeba fury oblukać, nie? Jakie tam były i co tam ewentualnie można by było wybrać jako wóz ewakuacyjny. Jedno, o czym muszę pamiętać, to ten MK2 ma tylko jedno miejsce. To jeżeli będę wykonywał jakieś misje z jakimiś kolegami, znajomymi czy z kimkolwiek, to będę musiał być uważny dość. Ups, sorkans. Okej, dobra. Słup, drzewo zaliczone. Odcinek. Także nawet sympatycznie, to kamera mnie trochę wkurza. Trochę mało pokazuje. Jakoś dziwnie zjeżdża w dół. No, po co hamujesz? To nie jest ciemno, tylko czarno-biało tam. Nie bój się, misiek, nie. Wow. Dobra. Już mnie mordak boli od tego gadania. Hamuj! Dobra. Okej. Kolejny ciekawy oddziałik. O, myślę, że tutaj, gdzie my jesteśmy, gdzie my się znajdujemy w ogóle. Tutaj, kurczę, by trzeba było troszeczkę się pozbyć tego dziadostwa. Oj, ciasno, ciasno, ciasno. Dobra, bierzemy go. Ale zaraz będziemy na miejscu. Że jeszcze tylko kawałek. Tutaj Hawr już jest nieźle wyczyszczony. Ale mi się udało tutaj. Nie sądziłem. Dobra. Tak. Tą furę zostawmy przy cmentarzu akurat. Tak, idziemy sobie do garażu. Zobaczmy, co tu mamy do wyboru.
You first. Maybe a new car, yes.
Tak. Drake? What the fuck, to jest? A co my tu mamy? Mamy Drake'a. Napraw. Wybierz. Jak wygląda Drake? O! Takie same logo ma jak na tym. Jak na samolocie. Dobra, to już wiadomo, ok. Drake, teraz co jeszcze mamy? Srebrny szpon. O, ten czopek taki.
Co to? O, pff, jak odkurzacz ręczny wygląda. Jesus. Piękny znaczek, tak. I na koniec srebrny szpon MK2. To już bardziej przypomina formułkę 1, tylko jeszcze zapomnieli o jednej ważnej rzeczy. I tutaj tego spoilera nie ma. I tutaj nie ma spoilera. Ale fajnie wygląda. Dobrze, także furki sobie obejrzeliśmy. W tym miejscu zakończymy. A ja tutaj sobie stanę tak kozacko. Cyk. Dzięki za wiadomość.
Message for you. Appreciate it, mate.
Dobra, dobra. Tak. I co, teraz nie będzie masz wyjść. O kurde, stań tu jakoś. O, dobra. Na tle tego zarąbistego wozu. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania. Zapraszam również do oglądania poprzednich odcinków, jak i kolejnego odcinka, który niebawem się pojawi. Dzięki, na razie, cześć.